Nie lubię kamerowania!
Chodź.
Nie.
Ale on ma fajne.
Nie. Nie.
Chodź.
Nie.
Wstaniesz?
Nie, nie wstanę, bo mnie kameruje. Nie chcę.
Dobra. To nie kameruj.
No to ja go kameruję.
Nie kameruj.
Nie chcę wstawać.
No.
Nie.
Proszę.
Nie. Mnie zdenerwowałeś.
Proszę.
Nie.
Sylwia, on ma coś fajnego.
Boże. No co?
Mogę poprosić o rękę?
Nie! Ale teraz żartujesz czy co?
Nie, naprawdę!
<laughs> O kuźwa, się popłakałem.
Tak czy nie? Tak czy nie? No?
Weź mamuś, bo ja tu zawału dostanę. No tak. No tak. Ale który to? To będzie, no trochę. Mały. No nie wejdzie.
Wszedł!
Nie.